Siemka, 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 z tej strony Skorpionix i z okazji pojawienia się niedługo mojej serii z symulatora farmy, dokładniej, na, dokładna nazwa to Farming Simulator piętnaście, chcę wam pokazać, jak dodać sobie pieniędzy. Tu są moje gry, muszę to wyłączyć, folder. Więc tak, wciskamy start, dokumenty, tu mamy dok- dokumenty wszystkie, spis dokumentów. Ja wchodzę w My Games, wy możecie być pod inną nazwą, i Farming Simulator. Tu macie save'y wszystkie swoje, pierwszy, drugi, osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty, to są u mnie używane. Tak wchodzimy na przykład w drugi, tu już mam dopisane pieniądze, pieniądze, przepraszam, ale pokażę wam, wchodzimy w Carrera Save Game i tu mamy notatnik. Wchodzimy w edycję, żeby łatwiej nam było szukać. Wciskamy znajdź. Wpisujemy money. I znajduje nam pierwszy wyraz. Wyraz. Pierwszy wyraz, który jest tutaj. Ja mam tu wpisane bardzo dużo, ponieważ nie chce mi się teraz liczyć tych wszystkich zer. Wykasujemy to i w tym czasie teraz mamy zero na koncie. Lecz jeśli wpiszemy dowolną wartość, na przykład pięćdziesiąt, pięćset czterdzieści trzy dolary, tyle właśnie będziemy mieli na koncie. Oczywiście po zapisaniu. Możemy sobie wpisać na przykład sto milionów albo od razu miliard monet, dolarów, euro lub franków. Tu macie, widzicie. No i po prostu potem wystarczy wcisnąć zamknij, zapisz. Wchodzimy w plik ze swoimi grami, odpalamy farminga i wchodzimy w save'a. Na tym save'ie właśnie będzie ta ilość monet, którą wskaże, wskazaliśmy w tekście. Dziękuję za oglądanie. Cześć i czołem, Skorpionik.